Comedy Show jest nie tylko do rozbawiania was, ale też na cele charytatywne zbieramy, także...
Zbieramy teraz na przeszczep włosów dla Łukasza.
Dokładnie. Po pierwsze się nie udał.
<laughs> Pierwszy się nie udał. E, słuchajcie, wezwiemy może naszą hostesę gorącą, która przeprowadzi naszą rzecz licytującą naszą koszulkę z Comedy Show. Co, co, ty, co ty kurwa jesteś, co?
Jestem osą.
Zaprezentuj koszulkę.
Licytujemy osę i koszulkę, słuchajcie, dzisiaj. Dobra, e, pokaż drugą stronę.
W drugą stronę.
Ja pierdolę, te osy mają przejebane oczy. Tu nic.
Dlatego one żonglą w co wpadną. E...
Ja to teraz przynajmniej wiem, co widzą cycki.
<laughs> Albo co widzi kutas, jak jest między cyckami. Dobra, e, słuchajcie, e, zaczynamy licytację. Panie z banku mają najwięcej do powiedzenia zawsze co do rachunkowości, więc niech nam doradzą, od jakiej kwoty zaczynamy licytację.
Założysz koszulkę, bo jej nie widać.
Nie, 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 to panie z banku. Załóż koszulkę! Nie, nie założysz, nie dasz rady. Ale rozbierz starą koszulkę, co ty robisz?
Ja, ja nie będę żadnej starej rozbierał.
Swoją już rozebrał i stary się wkurwił. Dobra, ubierz tą koszulkę, odwróć się tyłem i robimy to jak zawsze. Od stówy! Od stówy to pasuje.
Mogę, mogę zatwerkować.
<laughs> Nie no, czekajcie, panie z banku mają podjąć decyzję od jakiej kwoty. Jaką?
Nie ten bank wybrałeś.
Nie ten bank. Czy ten bank?
Biedny bank.
<laughs> E, dobra, od jakiej kwoty zaczynamy? Tu jest pani bardzo roześmiana. Jakiej kwoty? pięćdziesiąt złotych? Ej, w zeszłym miesiącu ta koszulka poszła za szesnaście albo siedemnaście tysięcy euro.
Z twojego kredytu.
Z mojego kredytu. E, właśnie a propos euro, e, pani z niemieckiego, jak są ogórki po niemiecku? Gurken. Ogórki po niemiecku. Gurken? O, Gurken, Burken, zaczynamy licytację od pięćdziesięciu złotych. pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy. Sześć dych.
sześćdziesiąt dwa!
sześćdziesiąt dwa, nie no, słuchajcie, licytujemy co dziesięć.
Ej, czy ja mogę coś powiedzieć?
No, Robert, Robert.
Czy ja mogę coś powiedzieć? Bo ja chciałem powiedzieć, że to będzie sama koszulka, beze mnie, więc możecie śmiało dawać więcej. Nie bójcie się!
sto dziesięć tam dalej ktoś, sto dziesięć. Tu tylko rękę podniósł, sto pięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt po raz pierwszy. pięćset łysym!
Łysy. Słuchajcie, pięćset złotych dostajemy na noworodki, dostaliśmy też na Roberta, prawie łysy. Wszystko się zgadza. pięćset złotych po raz pierwszy dla kogo? Ale dwie osoby podniosły rękę.
Ojciec z matką.
Ojciec z matką. Ej, będziemy rodzeństwo, jak mój stary ci kupi.
Twój stary już mnie kupił, robaczku.
Mamusia! sześćset, mamo, ale ty licytujesz tatę, to jest wasz wspólny budżet tak jakby. Dobra, sześćset złotych.
Czy ja słyszałem jakiś kobiecy głos?
Tak, moja mama.
A.
<laughs> Dobra, ni chuja, siedemset złotych po raz pierwszy. Dobrze, rób, rób to, rób to, rób to. siedemset. siedemset, siedemset. Ja dobrze słyszę, siedemset było. siedemset złotych po raz pierwszy. siedemset złotych! Ja, ja byłam, ja wiem, ja słyszał. siedemset złotych po raz drugi.
Kurwa, szyb... Szybciej, bo ja się kurwa pocę jak świnia.
A ta bluzka traci na wartości.
Ja pierdolę.
siedemset złotych po raz... Kto tam po raz? siedemset pięćdziesiąt złotych. siedemset pięćdziesiąt złotych po raz pierwszy, zakręć jeszcze raz. Może będzie osiemset.
Za siedemset...
Jest osiemset! Zakręciłeś, jest! Brawo! Dla kogo osiemset złotych? Kto to robi? Dawid?
Jaki kurwa Dawidek?
Jak Dawid mówi, że osiemset złotych, to my te pieniądze zobaczymy po czterech miesiącach, w pięciu latach. Nie, bo ja znam gościa, wiecie o co chodzi. Ja mu kiedyś fajkę dałem, wrzucił kipę moją stronę, powiedział, resztę ci oddam za rok. Się w sumie przyjaźnię tylko dlatego, bo mi non stop coś wisi. osiemset złotych po raz pierwszy. Dobrze, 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 to robi. osiemset, osiemset dwadzieścia, nie, nie można. Dobra, można. osiemset dwadzieścia złotych po raz pierwszy. osiemset dwadzieścia złotych po raz drugi.
Dobrze, że stoję tyłem, bo tak by było dalej pięć dych, kurwa.
Ja nie chcę podpuszczać Dawida, ale jakbyśmy zrobili takie ciche Dawid, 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 Dawid! Daj dziewięćset!
Ej, czy nie może tego kupić jakaś Bożena, a nie Dawid? Bo ja się kurwa boję.
Dobra, osiemset dwadzieścia złotych po raz drugi. E, twój mąż, a mój stary. E, osiemset dwadzieścia złotych po raz trzeci! Sprzedano! Zapraszamy na scenę! I teraz zobaczycie, teraz zobaczycie, kto jest kogo stary. Filter, filter. Bo tak jakby ktoś nie wiedział, moja pani Zielskiego to jest mój ojciec. O, idzie. Gorzej chodzi niż wygląda.
A ja, bo ja mam takie pytanie, kurwa. Bo pan jest naprawdę tatą Mateusza?
Tak, tak.
A pan jest chudy.
O co tu kurwa chodzi? No w sumie to faktycznie, to jakby wyszła Roberta matka, kurwa, znaczy ojciec w włosach do, do ramiona, no to faktycznie oksymoron, no gryzie, gryzie.
Mój stary ma dredy.
No właśnie, a propos dredu. E, Panie Piotrku, gratulacje, wygrał pan e, koszulkę. E, proszę wziąć koszulkę.
Którą?
Tą, co, tą czarną! <laughs> Bo myśmy licytowali.
Spodnie, stary, nie chciałbyś, kurwa, moje spodnie. Zawsze biorę na Wielkanoc, kurwa.
Brawo dla pana Piotrka, Bergmeica.
Brawo! Zatkaj nos, zatkaj nos!
Na odwrót. Na, zaraz zapłaci. Na odwrót. Dobra, może być na odwrót. Ja bym jej w ogóle nie założył. Na mnie by w ogóle, mnie by weszło dotąd.
Ale można powiedzieć, że mój ryj był w twoim pępku.
Dziękujemy, gratulacje. Mój tata. Słuchajcie, ee... zapraszamy teraz wszystkich komików, którzy występowali dzisiaj. I są dalej z nami. Znaczy reszta już pojechała, tak, bo ich wyjebali, wyrzuciłeś.
Mamy ich w dupie.
Mateusz, chodź do nas. Gdzie jest reszta? Serio już pojechali? Pięć, pięć dziewiętna z Kozłowa już odjechała.
Zawołaj kogokolwiek.
Dobra, e, grali dzisiaj dla nas e, Lelek, Miłosz był pierwszy. Brawa dla niego. Nie ma go brawa. Drugi był e, Kuba Wilczek, Łukasz Minko, Robert Głombica, Mateusz Burkacki, Łukasz Okoński, Mateusz Wileński. Dziękuję bardzo.
Ej, ale zostańcie jeszcze z nami! Zostańcie z nami!
Marian, wyłącz światła.
Siadać, kurwa! Burkacki z powrotem.
Marian, wyłącz światła.
Ej, bo jest taka tradycja na naszych występach, że nagrywamy filmik głupi, e, a wy wyciągacie telefony, tak? Wyciągacie telefony, włączacie latarki, e, ja tam coś gadam, obracam się do was i wy robicie ogień z dupy, nie? Tylko telefony, bo ja powiedziałem to kiedyś w Sosnowcu i typ wyciągnął stacjonarny, więc kurwa, chodzi o smartfony jakby, wiecie co nie? Dobra, e, tylko, no tu ma być energia z jajec, kurwa, nie? Jakby coś.
Jeszcze nie świecimy, dopiero Robert powie.
Jeszcze nie świecimy.
Tylko nie zapomnij włączyć nagrywania. Jak ostatnio.
Właśnie. Właśnie.
No właśnie.
Yy, kurwa.
A ty co, moja matka, że tak wszystko wypominasz?